Cześć kochani, z tej strony Gosia z kanału Gosiowy Świat. Witam Was na kanale sklepu Creative Hobby i dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o postarzaniu papieru w scrapbookingu. Metod na postarzanie papieru jest bardzo, bardzo dużo.
Jedną z najbardziej znanych metod na postarzenie papieru jest namoczenie właśnie kartek papieru, bądź to wyprostowanej, bądź zgiętej, tak jak ja tutaj pokazuję, w mocnej herbacie bądź w mocnej kawie. I taką kartkę papieru, widzicie, tutaj jest złożona, jeszcze się moczy, a ta rozprostowana, one po prostu będą troszeczkę inaczej wyglądały. Taką kartkę papieru można suszyć w piekarniku w niskiej temperaturze, można suszyć na kaloryferze, można suszyć także suszarką bądź nagrzewnicą, tak jak ja to robię. Także to jest taki jeden z bardziej moim zdaniem pracochłonnych, jedna z bardziej pracochłonnych metod postarzania papieru. Oczywiście taki papier po wysuszeniu można wtedy przystemplować różnymi stemplami, z nutami, z starym pismem. I taki papier można oczywiście również pochlapać farbą czy czarnym gesso. No i oczywiście kolejna z metod to jest podpalanie kartki papieru. To jest też pracochłonna metoda. Możemy też nadrzeć kawałek, podpalić i mamy ładny, stary papier.
Ja uważam, że najlepszą metodą na postarzanie papieru jest po prostu wytuszowanie go. Dziś bez problemu możemy się zaopatrzyć w tego typu tusze, takie ciemniejsze, brązowe, nie tylko tej firmy, ale różnych innych, brązowe, czarne, różnokolorowe oraz tego typu gąbeczki. Jeśli nie chcecie kupywać tego typu gąbeczek, to spokojnie możecie wykorzystać gąbkę do na przykład zmywania naczyń, bądź jakąś inną gąbeczkę. Możecie też próbować użyć wacika. Coraz bardziej popularne są też pędzelki wszelkiego rodzaju. Ja tutaj kupiłam w sklepie właśnie takie urządzenie, aplikator z Nelly's Choice, właśnie do tego brązowego tuszu. To jest Toffee Crunch, ale są też ciemniejsze, są jaśniejsze. Ja wybrałam taki. No i poza tuszowaniem mam gdzieś tutaj schowane. Poza tuszowaniem bardzo fajnie sprawdzają się tego typu urządzenia do postarzania papieru lub po prostu zwykłe nożyczki wszelkiej maści, wszelkiego rodzaju, służące nam jako Postarzacz papieru, który na przykład jeśli nie macie, nie dostaniecie go w żadnym sklepie, to możecie to robić nożyczkami. I dzisiaj pokażę Wam na przykładzie kartki komunijnej, jak postarzyć papier. Zrobimy taką kartkę w stylu vintage. Ja do tego celu wybrałam kolekcję Lexi Design Beautiful Moments. Już sobie powycinałam papiery, tutaj właśnie z okładki sobie troszeczkę wycięłam. Z arkusza numer 5, tutaj <laughs> zostawiłam Wam piąteczkę, też powycinałam troszeczkę arkuszy. Użyłam też wykrojnika takiego owalnego, on mi wycina taki owal i taką tutaj ramkę dookoła. No i będziemy robili kartkę w formacie DL. Jeszcze sobie docięłam papier Beautiful Moments, 11 arkusz. Podocinałam to wszystko, żeby po prostu było szybciej, żeby Wam pokazać jak najszybciej, jak możemy postarzyć papier. I jeszcze wiecie co? I jeszcze a propos tworzenia kartek takich vintage, fajnie mieć na przykład gazę, jakąś koronkę. Możemy zrobić koronkę przy pomocy dziurkacza. Oczywiście sisal się fajnie sprawdzi. Także coś takiego będziemy tworzyli. Zacznijmy od tego, że złożę sobie tą karteczkę, tą bazę kartki na pół. I tutaj będę miała przód i tył. I zacznę od tego, że taką karteczkę można tylko i wyłącznie postarzyć przy pomocy tuszowania. Można brzegi tuszować w ten sposób, bez użycia żadnego materiału, bez żadnej gąbki i też fajnie nam postarza papier. Możemy troszeczkę bardziej odważnie, na przykład w ten sposób. Ale widzicie, tu nam zostaje to żelazko, dlatego fajnie mieć takie urządzonko. Nabieramy sporo tuszu i zobaczcie, nawet na tym jest różnica, prawda? Także fajnie się w coś takiego zaopatrzyć. I jak widzicie, nie musimy nic przypalać, nie musimy czekać, aż nam wystygnie herbata. Jako że ja chcę, żeby ta kartka była mocno, mocno vintage, to właśnie ją tak mocniej wytuszuję. Możecie to robić w powietrzu, możecie to robić na macie. Ja nie chcę sobie na razie brudzić maty, nie wyjęłam mojej szklanej, więc będę robiła to w powietrzu. Papier możecie też oczywiście nadedrzeć i taki naddarty papier też tuszować. Też to bardzo fajnie wygląda. Nadaje takiego efektu vintage, takiego efektu starego papieru. Zaraz Wam pokażę też na jakimś tutaj przykładzie, ale chyba jednak wezmę sobie, o, O, zobaczcie, bo tak jest o wiele, o wiele lepiej. No i powiem Wam, że wcale nie jest to taka, wiecie, łatwa praca, jakby się wydawało to takie tuszowanie. Wymaga od nas trochę siły, zwłaszcza jeśli chcemy większy kawałek potuszować. Tu widzicie, dość mocno wytuszowałam tą kartkę. Teraz czas na wytuszowanie tej drugiej. W ten sam sposób. Tylko tą troszeczkę delikatniej, bo ta będzie z przodu. I widzicie, już pierwsza warstwa papieru jest postarzona w bardzo fajny sposób. Kolejną warstwą, jaką będę chciała dać i będę chciała tutaj warstwować na podwyższeniu, jest kartka wycięta z takiego samego koloru jak baza naszej kartki, jednakże będę chciała ją postarzyć właśnie przy pomocy tego urządzenia bądź przy pomocy nożyczek. Zobaczycie za chwilę, że nie ma większej różnicy między tym urządzeniem a nożyczkami. Widzicie, wygląda to troszeczkę inaczej, ale to też zależy od tego, jakie nożyczki weźmiecie, jak będą ostre i jak będzie to wyglądało. Ja lubię to moje urządzenie, dlatego przy jego pomocy to zrobię. Lubię też często podrzeć troszeczkę ten papier. Za chwilkę to też zrobimy, żeby właśnie wyglądał na jeszcze bardziej stary. Czasem właśnie robiąc te postarzenia, czy nożyczkami, czy tym urządzeniem do postarzania, niechcący nam się papier sam przedrze i to też nic złego, bo jeśli chcemy zrobić postarzoną kartkę, no to wiadomo, że ten papier gdzieś tam musi nam się też przeżyć, prawda? Ma być stary, prawda? Ma imitować stary papier, tylko teraz się zastanawiam, czy tutaj zrobić naddarcie, czy w tej drugiej bazie, którą też będę chciała troszeczkę postarzyć. O, widzicie, jak to już fajnie wygląda z jednej i z drugiej strony.
Można robić mocniejsze, można robić słabsze. Można jeszcze tutaj sobie pomóc palcami i tak jak mówię, gdzieś nadedrzeć, żeby to wyglądało, że tak miało być. Ja zawsze lubię sobie gdzieś tutaj na górze nadedrzeć, zrobić w ten sposób, gdzieś tu z boku, poodchylać te rożki. No i gdzieś na przykład tutaj mi coś brakuje, więc jeszcze tu i dla symetrii tu. Nie musicie robić tyle naddarć, wystarczy jedno czy dwa. W ogóle nie musicie robić tych naddarć, też nie jest to niezbędne. No i znowu bierzemy nasz tusz i naszą poduszeczkę do tuszowania. Ona się z czasem wyrobi, ona jest teraz nowa, więc ona jeszcze nam robi takie czasem mazaje, ale jeśli ona już cała będzie w tuszu, to wtedy będzie nam robiła te mazaje w bardzo, bardzo płynny taki sposób. I widzicie, nie trzeba przypalać, nie trzeba marnować herbaty, <laughs> czekać aż wyschnie papier. Można spokojnie samemu przy użyciu właśnie takich urządzeń pięknie sobie postarzyć papier. Swoją drogą ja bardzo lubię tworzyć pracę w stylu takim vintage. Dajcie znać w komentarzach, czy wy też lubicie taki styl, taki starodawny, z użyciem dużej ilości na przykład koronek, czy właśnie tego typu postarzeń. No i dobrze, przykleimy to i tylko to przykleimy na delikatnym podwyższeniu. Tylko jeszcze, wiecie co, jeszcze się zastanawiam momencik, czy teraz dać koroneczkę. Tak, jeszcze by się przydało tutaj pod spód dać fajną koronkę właśnie albo z dziurkacza, albo kupczą koronkę. Ja Wam proponuję dziurkacz. Dobrze, zrównałam troszeczkę tą koronkę, żeby nie była taka. I tutaj ja myślę, że ją zostawimy właśnie w takim kolorze. Ewentualnie delikatnie ją pobrudzimy, ale właśnie w taki sposób. Nie bez użycia gąbeczki, tylko właśnie takim delikatnym muśnięciem.
O, będzie fantastycznie wyglądała. I oczywiście też musimy to na lekkim podwyższeniu. Weźmy taśmę i przyklejmy na taśmę. Jeśli chcecie przyklejać właśnie coś takiego postarzonego na podwyższeniu, to zostawcie sobie zawsze margines. Teraz Wam pokażę dlaczego. Nie musi on być tak duży, jak ja zostawiłam, ale zawsze sobie zostawcie troszeczkę tego marginesu. Tutaj przypasujemy kartkę. O, zobaczcie, jak zostawimy ten margines, to można jeszcze spokojnie tą kartkę powyginać, że ona wygląda na jeszcze starszą niż jest. Także jak widzicie, metod na takie postarzanie papieru jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. I tu mam kolejny panel, który widzę, będę musiała troszeczkę skrócić. Więc tak szybciutko, tak na oko chyba po centymetrze jeszcze skrócę. Centymetr z tej, centymetr z tej strony. O, właśnie tak. I również postarzę tą kartkę przy pomocy mojego postarzacza, ale mówię, możecie robić to nożyczkami. I tutaj widzicie, mi się ta kartka gnie pod ręką, też się tym nie przejmujcie. Skoro kartka ma być postarzona w stylu vintage, to jak Wam się pomnie pod ręką, delikatnie oczywiście, nie mówię o jakimś mocnym zgnięciu, to całkiem, całkiem fajnie też to wygląda. Dobra. I znowu tuszuję. Tym razem nie będę robiła przedarć, tylko wytuszuję. Jeszcze chciałam Wam pokazać właśnie, zobaczcie, możecie też kartkę zrobić w ten sposób, że ją przedzieracie nawet dookoła. Zobaczcie, jak tu rwę do góry, to tutaj się, bo jakbym rwała do dołu, to widzicie, to białe zostaje z tyłu, także rwiemy do góry, jeśli chcemy zostawić taki biały pasek. I wtedy, jeśli to wytuszujemy, to zobaczcie, mamy prawie jak te opalane brzegi.
A jeszcze jak zrobimy tak, to już całkiem. Także widzicie, to jest moim zdaniem lepsza o wiele metoda na postarzenie kartki niż bawienie się w herbatę czy w podpalanie kartki ogniem. Jednakże czasem, jeśli chcemy na przykład do jakiegoś żurnala, junk journala czy czegoś takiego naprawdę vintage, no to warto jednak się pobawić tą herbatą, warto się pobawić też tą zapalniczką i wtedy naprawdę mamy, o, a tutaj właśnie sobie chcę jeszcze postarzyć brzegi w ten sposób. Troszeczkę tutaj dodałam vintage i jeszcze, żeby to było takie ładne przejście. No właśnie, ale jeśli chcecie zrobić taki typowy, vintage'owy, na przykład album, czy jakąś kronikę, czy junk journal, to naprawdę możecie wtedy pobawić się w tą herbatę, tak jak już wspominałam. Tutaj będę chciała zrobić troszeczkę wyżej, bo mam tutaj wysoko te zagięcia, więc albo podwójna taśma, albo zużyjmy kawałek jakiejś tektury, bermaty, która nam została. Na pewno Wam często zostają jakieś bermaty z poprzednich projektów, więc nie wyrzucajcie tego, tylko sobie zawsze odkładajcie gdzieś taki recykling, wiecie, wszystko się przyda, wszystko trzeba wykorzystać. Powiem Wam, że nie polubiłam się z tym klejem w plastikowej tubie, Magiciem. No ale mam go, więc też właśnie muszę go wykorzystać a propos tego wykorzystywania wszystkiego. Skoro mam, to już go wykorzystam. Ale naprawdę wolę ten w metalowej tubie niż ten w plastikowej. Nie polubiliśmy się. <laughs> Zobaczmy, czy nie będzie za mało dwie warstwy. No, ja bym dała jeszcze trzecią. Także już póki mam tubę zgiętą, to sobie posmaruję. A to sobie jeszcze dotnę. O, trzy warstwy. I kartka będzie taka wysoka. Wysoka, trójwymiarowa bardzo.
Możecie też dodać koronki. Koronki też wzbogacą bardzo taki styl vintage. Zobaczcie, jaka stara karteczka. W takim bardzo, bardzo fajnym, starym, starym stylu. I ja tutaj, zobaczcie, mam powycinane już dodatki, mam powycinane już tutaj wszystko, co tam chciałam sobie użyć. I teraz tak, gdzieniegdzie właśnie, tak jak w tych kłoskach na przykład, mam jeszcze białe pola, więc też możemy to delikatnie wytuszować, żeby tych białych pól tak nie było widać. I też możemy to zrobić na kartce na przykład. I już te białe pola nie będą takie widoczne, tylko będą właśnie bardziej takie vintage. No bo wiecie, nie wszystko wytniemy, mimo że ja tutaj wycinałam, nie zostawiając białego marginesu, to wiecie, gdzieniegdzie pozostawało, także rogi też warto przejechać gąbeczką delikatnie nasączoną tuszem, żeby się nie odznaczało nic białego w naszej takiej kartce, która no przecież ma być vintage, prawda? Więc o tutaj wszystkie można należąco, można w powietrzu, byle tutaj delikatnie zmienić kolor tych krawędzi, żeby nie był biały, żeby się nie odznaczały białe krawędzie. O, widzicie, tu mam na przykład przy chlebku. O. I już nie ma nic białego. Dobra. I jeszcze IHS. Ale to zrobię sobie w ten sposób. Bo chciałam, żeby to się wyróżniało na tle. Więc widzicie, tusz jest troszeczkę mocniejszy. W mocniejszy sposób nam postarzy całość elementu, który chcemy właśnie postarzyć. Dobrze, i teraz tak. Teraz włączę sobie klej na gorąco, niech się grzeje, bo tutaj będę chciała przykleić też kwiatek.
I tu jak widzicie to jest jaśniejsze. I chciałabym, żeby tak zostało, żeby to się troszeczkę wyróżniało. Za to to kółko będzie troszeczkę ciemniejsze. Muszę przykleić jedno z drugim, żeby było troszeczkę wyżej, a nawet mogłabym przykleić na delikatnych kosteczkach dystansowych, ale to będzie bardzo widać, dlatego przykleję jedno kółko do drugiego klejem. Taki delikatny dystans jednej kartki papieru w zupełności wystarczy. Super. Musiałam wyciąć te kółka z dwóch kawałków papieru, jeden właśnie z takiego beżowego i jeden z papierów z kolekcji. I teraz też chcę to postarzyć. Może najpierw delikatnie w ten sposób. Już nie namaczam, bo już widzicie, już mam właśnie brudną tą moją gąbeczkę, więc ona już w naturalny sposób delikatnie mi wszystko brudzi. Zawsze z tymi gąbeczkami <laughs> początki są najtrudniejsze, więc warto sobie ubrudzić nawet tą gąbeczkę wcześniej przed robieniem jakiejś pracy, żeby ona już nam nabrała fajnego koloru. No i teraz delikatnie, uważając, żeby gdzieś za mocno nie pojechać na którejś krawędzi, żeby to wyglądało w miarę naturalnie, ale też elegancko. I od środka to samo. Wyżej. I tego kółeczka nie będę dawała na podwyższeniu, ponieważ to będę chciała dać na podwyższeniu, więc tutaj delikatnie będę chciała przykleić do kartki. To kółeczko będę chciała o ciupinkę wyżej, dlatego muszę poszukać takich cieniutkich kosteczek. I teraz będę chciała ułożyć kompozycję, więc to już w delikatnym przyspieszeniu.
I tak się prezentuje karteczka vintage, postarzona. Jak widzicie, zużyliśmy mnóstwo technik postarzania w tej karteczce. Mi się karteczka bardzo podoba. Powiem Wam, że tak szłam na żywioł i jestem z niej zadowolona. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że tym filmikiem Wam troszeczkę rozjaśniłam temat postarzania papieru w scrapbookingu. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!